Pisanie pracy magisterskiej. Dla wielu osób to prawdziwy koszmar, kojarzony głównie ze stresem i zarwanymi nocami. Ale czy na pewno musi tak być? Co jeśli powiem, że można przez to przejść sprawnie, z poczuciem pełnej kontroli? Właśnie o tym dzisiaj opowiem. Przedstawię klarowną strategię, która przekształci cały ten proces w dobrze zaplanowany maraton. Okej, i to jest absolutny klucz do wszystkiego. Podejście sprinterskie, czyli takie zrywy pisania na ostatnią chwilę, to jest prosta droga do wypalenia i frustracji. Zamiast tego pomyślmy o tym jak o biegu długodystansowym. Tu liczy się rozłożenie sił, dobre planowanie i, co najważniejsze, systematyczność. I właśnie taką strategię zaraz sobie omówimy. Zamiast błądzić po omacku, przejdziemy przez sprawdzony, czteroetapowy plan. Krok po kroku poprowadzi on nas od samego pomysłu aż do mety, czyli do obrony. Zaczynamy od absolutnych fundamentów. Faza pierwsza to nic innego jak planowanie trasy. I powiedzmy sobie szczerze, to jest ten moment, w którym dobrze przemyślany początek pozwala zaoszczędzić masę czasu i nerwów na późniejszych etapach. To prawdziwy kamień węgielny całego projektu. A więc na czym trzeba się skupić? Przede wszystkim na realizmie i precyzji. Jasne, temat musi fascynować, ale co ważniejsze, musi być możliwy do zbadania. Czy mamy dostęp do odpowiedniej grupy badawczej? To warunek absolutnie konieczny. Zamiast ogólników potrzebujemy jednego konkretnego pytania i hipotez, które statystyka będzie w stanie potem potwierdzić lub obalić. I ten przykład genialnie to ilustruje. Zobaczcie, temat wszystko o czymś to droga donikąd. Jest po prostu zbyt szeroki, żeby go rzetelnie zbadać. Dobry temat działa jak laser. Precyzyjnie celuje w konkretny problem, określa grupę, wiek, zmienne. To właśnie sprawia, że badanie jest i wykonalne, i wartościowe. Dobra, podsumujmy tę fazę w czterech prostych krokach. Wybór, zawężenie, zaprojektowanie narzędzia już z myślą o przyszłej analizie i, co jest niesamowicie ważne, wczesne rozpoczęcie zbierania danych. Pamiętajcie, procesy administracyjne, zwłaszcza w medycynie, zawsze trwają dłużej, niż się wydaje. No dobrze, mamy plan, więc przechodzimy do fazy drugiej – utrzymania równego tempa. I tutaj znowu wraca nasza metafora maratonu. Liczy się regularny, stały wysiłek, a nie jakieś wyczerpujące zrywy.
I oto złota zasada, która serio zmienia wszystko. Zamiast czekać na wenę albo na cały wolny weekend, wystarczy poświęcić na pisanie kilkadziesiąt minut, ale codziennie. Jeden akapit, jeden podrozdział. Taka codzienna rutyna buduje nawyk i sprawia, że tekst rośnie niemal niezauważalnie, za to bardzo systematycznie.
A o czym pisać? Na szczęście nie trzeba wymyślać koła na nowo. Mamy gotową mapę, czyli standardową strukturę akademicką. I taka mała rada ode mnie, warto zacząć od rozdziału teoretycznego. Dlaczego? Bo dogłębne poznanie literatury na starcie niesamowicie ułatwi późniejszą interpretację własnych wyników w dyskusji.
Przechodzimy do fazy trzeciej, analizy zebranych danych. Dla wielu to najtrudniejszy etap, pełen obaw przed statystyką. Ale spójrzmy na to inaczej. Statystyka to po prostu narzędzie. Narzędzie, które pozwala nam zrozumieć, co tak naprawdę mówią nasze wyniki.
I tu kluczowa rada. Nie trzeba być ekspertem od wszystkiego. Jeśli analiza statystyczna sprawia trudność, krótka konsultacja z profesjonalistą to jest inwestycja, która zwraca się wielokrotnie. Pozwoli dobrać odpowiednie testy i, co najważniejsze, uniknąć błędów. A kiedy już mamy wyniki, trzeba je profesjonalnie zaprezentować. Zasada jest banalnie prosta. Tabela służy do pokazania precyzyjnych wartości, tych wszystkich liczb po przecinku, a wykres do wizualnego porównania. I absolutnie najważniejsze, nigdy nie dublujemy tych samych informacji. Wybieramy tę formę, która lepiej oddaje sens danych.
A teraz coś, co warto zapamiętać na zawsze. To jest prawdopodobnie najważniejsza liczba w całej analizie statystycznej. P mniejsze niż 0,05. To jest cel.
No dobrze, ale co to właściwie oznacza? Wartość P mniejsza niż 0,05 to taki naukowy certyfikat, który mówi: hej, to co odkryliście, to nie jest przypadek. To formalne potwierdzenie, że zaobserwowana w badaniu zależność jest prawdziwa. To jest właśnie ten moment, w którym można z całą pewnością potwierdzić hipotezę badawczą. No i wreszcie ostatni, decydujący odcinek naszego maratonu. Faza czwarta, czyli dyskusja. To jest najważniejsza część całej pracy. Prawdziwy finisz, na którym można zaprezentować swoje analityczne i krytyczne myślenie. Zatem kluczowa sprawa. Rozdział wyniki służył do tego, żeby przedstawić dane. Rozdział dyskusja służy do ich interpretacji. Czyli nie przepisujemy tych samych liczb. Zamiast tego wyjaśniamy, co one oznaczają, jaki jest ich sens i jakie niosą ze sobą konsekwencje.
Jak to robić w praktyce? No, trzeba skonfrontować własne wnioski z tym, co napisali już inni badacze. Jeśli wyniki są podobne, pokazujemy, że nasze badanie wpisuje się w istniejący stan wiedzy, że potwierdza wcześniejsze odkrycia.
A co jeśli wyniki są inne? To nawet ciekawiej. To pokazuje prawdziwe, krytyczne myślenie. Zamiast ignorować takie rozbieżności, trzeba spróbować je wyjaśnić. Może to wynika z innej metody, innej grupy badawczej. To jest właśnie naukowy dyskurs w najlepszym wydaniu. I na koniec pytanie, które wieńczy całą pracę i nadaje jej ostateczny sens. Co z tego wszystkiego tak naprawdę wynika? Jakie są implikacje praktyczne? Czy potrzeba nowych szkoleń, zmiany procedur? To jest pytanie, które pokazuje realną wartość przeprowadzonego badania i zostawia po sobie naprawdę trwały ślad.